Cześć, witajcie dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W sobotę jestem na spacerze w lesie z moim synem Wojtkiem. Jest bardzo ładny wreszcie wiosenny dzień, bo w ostatnim czasie pogoda nas w ogóle nie rozpieszcza. Dzisiaj fajnie, jestem niecałe trzydzieści kilometrów od Wrocławia na spacerze w lesie, w którym yy, kiedyś znalazłam naparstniczki czeskie, yy, piestrzenice olbrzymie. Teraz stoję przy czernidłakach błyszczących. Zapowiada się fajny dzień. Zapraszam na spacer. Nazwy miejscówki nie będę podawać. Tym razem będzie to moja tajemnica. Zobaczcie, jakie ładne czernidłaki błyszczące. Namierzyłam też czernidłaki błyszczące przedwczoraj w lesie Pilczyckim we Wrocławiu. W tym roku bardzo, bardzo późno wystartowały. Czasem w poprzednich latach to widziałam je nawet gdzieś tam pod koniec lutego. A teraz mamy już przecież prawie końcówkę marca. Boże, kwietnia, co ja gadam. No ale pogoda w tym roku, tak jak mówię, nie rozpieszcza. Także pierwsze grzybowe znalezisko dzisiaj to czernidłaki błyszczące. Młode owocniki są jadalne. Tylko dosyć trudno je przetransportować, bo są to grzyby mega, mega delikatne. Ale bardzo pospolite, łatwo na nie trafić. Od spodu mają blaszki. Młode mają takie jasne blaszki. A kapelusz z takimi jakby, czekajcie, dość trudno mi to pokazać, z takimi jakby ziarenkami. No to jestem zdziwiona, słuchajcie, bo napastniczek czeskich ani widu, ani słychu. W zeszłym roku było ich tutaj multum, ale za to szybko poprawił mi się humor, bo właśnie trafiłam na piestrzenice kasztanowate, które jeżeli śledzicie mój kanał, to wiecie, że bardzo, bardzo ich poszukuję i nie mam do nich za bardzo szczęścia. Właściwie mam tylko jedną miejscówkę w lubuskim Gubinie, w którym znalazłam sporo piestrzenic kasztanowatych, a tu proszę bardzo, trafiłam najpierw na jedną przez kogoś zerwaną albo potrąconą, a potem mój syn trafił od razu na następną rosnącą, także to, to jest ta, słuchajcie, zerwana. Jak widzicie, jest bardziej ciemnobrązowa niż piestrzenice olbrzymie, a tutaj mamy rosnącą piestrzenicę kasztanowate. Są to grzyby trujące, zawierają gyromitrynę, więc nie zbieramy, chociaż wiem, że są i entuzjaści też tego gatunku po co najmniej dwukrotnym obgotowaniu w wietrzonym pomieszczeniu spożywają potem te grzyby, ja ich nie jem. Lecimy dalej, sprawdzać, co tu się będzie działo.
Tu wchodzimy w zakątek, gdzie w zeszłym roku namierzyłam ładnych parę sztuk piestrzenic, ale tych drugich, olbrzymich, nie kasztanowatych. Teraz się na spokojnie przyglądam, jak to miejsce właściwie wygląda, bo w zeszłym roku to niczego się tutaj nie spodziewałam i nawet nie pamiętałam dokładnie, jak wygląda. Pamiętałam tylko brzozy, ale patrzcie, że mamy też jakieś drzewa owocowe, czyli idealne kombo brzozy i drzewa owocowe, a też zauważyłam, że piestrzenice olbrzymie też wcale nie pogardzą jakimś tam sąsiedztwem sosen. Idziemy zobaczyć, czy, czy będą, czy nie. No naparstniczek na przykład nie ma, więc piestrzenice też niekoniecznie muszą rosnąć. Idziemy zobaczyć. Jest pełen piestrzenicowy sukces. Słuchajcie, mamy tutaj w jednym miejscu, z tego co pamiętam, chyba dziewięć sztuk, ale jeszcze raz będziemy liczyć. Tym razem piestrzenice olbrzymie. Dla porównania mam tą jedną piestrzenicę kasztanowatą, którą znaleźliśmy dzisiaj potrąconą, więc pooglądamy sobie. Ale najpierw obczajmy ten wspaniały spocik, tą miejscóweczkę, bo jest naprawdę radocha olbrzymia. Patrzcie sami. Liczymy. Raz. A tu jest jeszcze jedna mała. Dwa. Tutaj jest najfajniejsza miejscówka, bo trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I tutaj z tej strony ta największa, dziewięć, dziesięć i tu dwie ukryte. dziesięć, czyli co? Słuchajcie, mamy jedenaście piestrzenic olbrzymich w jednym miejscu, no po prostu radocha ogromna. Strasznie się cieszę, no to jest na pewno szczęśliwy dzień dla wiosennego grzybiarza jak ja. To przyjrzyjmy się na spokojnie jednemu i drugiemu gatunkowi piestrzenicy, czyli piestrzenicy olbrzymiej, tej większej po prawej stronie, i piestrzenicy kasztanowatej. No, na pierwszy rzut oka wyglądają bardzo podobnie. Ewidentnie jest różnica w wielkości, też troszeczkę w kolorze. Piestrzenice olbrzymie, czyli ta tutaj jest troszeczkę jaśniejsza, bardziej taka jak orzech laskowy. Piestrzenica kasztanowata ewidentnie wpada w taki bardzo ciemny brąz, brunatny. Dla mnie zabarwieniem lekko fioletowawym i to pozwala mi te dwa gatunki dosyć dobrze rozróżnić. Nie mam nożyka, ale jakbyśmy zrobili przekrój, to też, też inaczej wyglądają te dwa gatunki po przekrojeniu. Nie są to grzyby pod ochroną, więc jedne i drugie można zbierać i nie wiem, tak się zastanawiam, czy tym razem sobie nie nazbieram y, trochę piestrzenic olbrzymich do spróbowania, bo naprawdę słyszałam, że są to wyśmienite grzyby. Chociaż oczywiście mam trochę stracha, ale zobaczymy jeszcze.
Dziecko się bawi, jak ja przymulam przy grzybach, to widzę, że już wlazło na drzewo. Przypominają mi się moje stare czasy, sta-, stare czasy dzieciństwa. Też uwielbiałam chodzić po drzewach. Co za miły dzień. Spacer z synem i udane wyjście na grzyby. Jagody już się robią. No, teraz to jestem naprawdę zadowolona, jak chodzi o znalezisko, bowiem trafiłam na naprawdę bardzo ładne piestrzenice kasztanowate. Pokażę Wam najpierw największą, czyli to są te trujące z gyromitryną. Kilka ładnych sztuk koło siebie. No i takie znalezisko to ja rozumiem. Naprawdę bardzo, bardzo udany dzień. Widzę tam jeszcze poukrywane. One są bardzo kruche, bardzo delikatne, więc delikatnie je tu odsłaniam. I jeszcze z tej strony. No pięknie, będę zaraz robić foteczki. O, i tu jedna, dobrze, że jej nie zdeptałam. Ta jest cała owinięta mchem. No nie ma co się oszukiwać, no są to jednak grzyby podobne do piestrzenic olbrzymich, ale mimo wszystko do rozróżnienia. Robię fotki. Piestrzenice kasztanowate najbardziej kojarzą się z sosnami. Lubią rosnąć pod sosnami, ale z tego co zauważyłam, one bardzo lubią jednak dodatek też takich innych gatunków drzew, jakichś liściastych, krzewów. Tutaj na przykład mamy też sporo brzus, więc trzeba ostrożnie jednak, bo można powiedzieć, że miejsce jest dość podobne do tego, w którym znaleźliśmy dzisiaj też piestrzenice olbrzymie. Idę się jeszcze tu rozejrzeć, bo co rusz mi się pojawia, wyłania jakaś yy, gdzieś ukryta, więc zobaczę, może są jeszcze jakieś inne.
Relaksik w lesie. Trafiło mi się naprawdę świetne miejsce z piestrzenicami. Tam są te, które pokazywałam Wam przed chwilą, a penetruję jeszcze ten lasek i widzę kolejne piestrzenice kasztanowate. Jestem absolutnie zadowolona, kontenta. Nie muszę jechać na piestrzenice kasztanowate do Gubina. To znaczy oczywiście chętnie pojadę do Gubina, bo tam mieszka moja ukochana siostra. No patrzcie. Ale fajnie mieć jakieś miejsce na piestrzenice kasztanowate też bliżej Wrocławia. Tutaj jeszcze jedna. Myślę, że nigdy za dużo powtarzania, że bardzo, bardzo ostrożnie z tym gatunkiem. Jest to gatunek trujący. Zawiera lotną substancję trującą o nazwie gyromitryna. O, ale ich tu jest. No, słuchajcie, jestem mega zadowolona. Kiedyś w Polsce te grzyby jedzono, ale notowano sporo zatruć. Natomiast też spotykam się z opiniami, że nie ma co tych grzybów demonizować. Wiem, że są ludzie, którzy je jedzą, ale ja absolutnie nikomu nie polecam. Sama nie zamierzam. Ci, którzy je jedzą, to na pewno wygotowują, ale ja nie jem i Was absolutnie też nie namawiam, a wręcz raczej namawiam do niejedzenia. Cieszę się z zupełnie innego powodu, po prostu jako grzybiarz, poszukiwacz skarbów i tyle, no. Cieszę się po prostu ze znaleziska, z tego, że mogę je nagrać, pooglądać i po prostu dlatego, że ich szukałam wcześniej i nie miałam do nich szczęścia, a teraz mam. Tylko dlatego się nimi tak ekscytuję, nie dlatego, że je mogę zjeść. Słuchajcie, tutaj jest jeszcze pełno, ale miejscowa, wow.
Rewelka po prostu, wow. Jest też jakiś grzybeczek tutaj. Malusieńki. No multum, multum tych piestrzenic, po prostu multum. Piestrzenicowo dzisiaj naprawdę debeściacki wypad, bo i piestrzenice kasztanowate i przecież też ogromne, olbrzymie, <laughs> sorry. Ogromnie wspaniałe znalezisko. Pamiętam, jak znalazłam swoją pierwszą piestrzenicę kasztanowatą w Borach Dolnośląskich, sto czterdzieści kilometrów od domu. I tak się cieszyłam jak głupia po prostu tym jednym grzybem, taki kawał od domu. A tu jaka miejscóweczka. Po prostu szałowa. Zaraz wyciągam aparat. Będzie focone. Uważam, że są to grzyby ładne, fotogeniczne bardzo. No mega. A, taki lasek. No jest oczywiście dużo sosen, ale widzicie też jakieś krzewy, brzozy. Super miejscowa. I tutaj rosną w takim miejscu, jak się czyta, że one lubią rosnąć, czyli w takich miejscach, gdzie są pościnane sosny, takie zręby odsłonięte. Jest bardzo ostre światło, więc nie wiem, jak to będzie widać na filmie. Mam nadzieję, że Was nie zanudzę dzisiaj tymi piestrzenicami kasztanowatymi, z których nawet nie ma za bardzo pożytku. No. Nie, no nie ma jednak kompletnej kichy naparstniczkowej. Są naparstniczki czeskie. Postanowiłam wrócić jeszcze raz w to samo miejsce i rzucić ostatni raz okiem i są jednak. Co prawda nie takiej ogromnej ilości jak, jak były w zeszłym roku, ale jak najbardziej jednak są naparstniczkowe skrzeciki. Także radocha jest ogromna. Naparstniczki czeskie, inaczej smardzówki czeskie. Te grzyby z kolei są bez wątpienia jadalne, natomiast bardzo, bardzo chronione. Praktycznie prawie nie można ich zbierać, chyba że ma się specjalne zezwolenie. Przenieśliśmy się do takiej niezłej puszczy, ale co uda nam się trochę przedostać przez jakąś wodę, to okazuje się, że znowu jest woda, a chcielibyśmy iść tam na drugą stronę.
Tu jest sporo takich powalonych drzew, więc jak chodzi o grzyby, to rozglądam się za pierwszymi młodziusieńkimi żółciakami siarkowymi, które mogłyby wyrosnąć na takich spróchniałych pniach. Całkiem miła miejscóweczka, sami zobaczcie. Udało nam się przedostać przez błocka trochę. Nie wiem, jakie mogłyby być tu grzyby, ale fajne miejsce na zakończenie tego cudownego dnia w lesie z moim dzieckiem. Patrzcie, jak się super już zazieleniło. No dzisiaj już się żegnam, pora się zwijać do domu. Bardzo udany wypad, różnorodnie, ilościowo, no po prostu super sprawa, bardzo mi się podobało. Trzymajcie się, zaglądajcie na inne filmy na Pieprznikowym kanale i na mojego bloga pieprznik kropka p l. Do następnego razu, hej!